Siemanko, z tej strony Germano z kanału RaczejKonsolowo i zapraszam was dzisiaj na pierwsze wrażenia z Jak dwa Renegade. Nawet nie wiedziałem, że ta gra ma podtytuł e, e, Renegade. E, pierwszą zmianą, jaką już od razu widzę, to, że Daxter wyglądał trochę lepiej, jeśli chodzi o, o model i to, że nie ma go w sumie w tytule, co też jest dosyć dziwne. A wiele się nasłuchałem na temat tej części, e, między innymi, e, że bardzo dużo się zmieniło po prostu od części gdzieś tam pierwszej.
For every age, there is a time of trying. The rocks faced such a fire before they were the strength beneath our feet. The plants braved vast winds before their roots could give us life. As a sage of considerable years, I have known only one such great ordeal.
Okej.
Yet the hero it created was a champion for all time. Today's the big day, Jack. I hope you are prepared for whatever happens.
I think I figured out most of this machine. It interacts somehow with that large precursor.
Teraz nawet jeszcze lepiej widać, jak zmieniły się te modele
But I still can't see anything moving it out of the lab.
Easy for you to say.
kontren pierwszej części.
We did all the heavy lifting.
Daxter! Don't touch anything! Though the precursors vanished long ago, the artifacts they left behind can still do great harm.
Or great good, if you figure out how to use them.
I've had some experience with such things.
O mo Boże, mam nadzieję, że on się odezwie choć raz.
Make it work.
Looks like Jack's still got the mojo.
Interesting. It appears to be reading out some preset coordinates.
Wow, look at that.
Finally, the last rift gate has been opened.
Ah! What are those things?
So this is how it happened.
You cannot hide from me, boy!
Do something, Jack!
What's this do? Or, or that? How about this one? Everybody press all the buttons.
What was that
Hang on, everyone!
I want off this thing!
Find yourself, Jack!
No, ciekawie się rozpoczyna. Eee, czy ja powiedziałem? Nie, tak powiedziałem, że się po prostu wiele nasłuchałem o tym tytule. Między innymi, że poszli w bardzo poważne tony, jeśli chodzi o całość gry.
Okay. I swear, that's the last time I ever, ever touch any stupid precursor crap!
There he is. Move in. Step away from the animal.
Ah!
Forget the rat. The Baron wants him. We've been waiting for you.
Don't worry, Jack. I'll save you before you know it.
Two years later, okej.
Dark Eco injection cycle complete. Bio readings nominal and unchanged.
Huh, nothing. I was informed that this one might be different.
He is surprisingly resistant to your experiments, Baron Praxis. I fear the Dark Warrior program has failed.
Ah, you should at least be dead with all the dark eco I've pumped into you.
What now? Metalhead armies are pressing their attacks. Without a new weapon, my men cannot hold them off forever.
I will not be remembered as the man who lost this city to those vile creatures! Move forward with the final plan and finish off this thing tonight.
As you wish. I'll be back later.
Okay. Uuu. Eksperymenty, pompowanie Dark Eco.
Ding ding, third floor. Body chains, roach food, torture devices. Hey, buddy, you seen any heroes around here? Whoa! What'd they do to you? Jack, it's me, Daxter. That's a fine hello. I've been crawling around in this place, risking my tail, literally, to save you. I've been looking for you for two years!
A, okej, i o tym była ta gra na P S P w takim wypadku.
Say something! Just this once!
I'm gonna kill Praxis!
O, <laughs> super wprowadzenie, e, jeśli chodzi o głos Jacka.
Just let me figure out how to open the security locks and Or, uh, you could do it. Jack, easy now. Easy, buddy. It's, it's your old pal Daxter, remember?
Daxter?
What the heck was that? Sheesh! Remind me not to piss you off. Come on, tall, dark, and gruesome. We're out of here. I uh, brought you some new threads. Put 'em on.
I po prostu tak rozpoczyna się ich nowa przygoda. Nie, dlaczego ktoś ustawia znowu kamerę w tym inwercie? Okej, góra-dół teraz nie robi górę-dół, tylko przybliża albo oddala. Okej, to ma więcej sensu w sumie niż w pierwszej części. Ale tak, opcje, moi drodzy, opcje. Eee, Game options. Game options. E, e, jak, jak off? Off. Pogięło ich? Kto wyłącza takie rzeczy? Kamera, tak. Eee, tak. No. Jesus Christ, dobrze. Okej. A, kręciołek dalej jest. Nie ma... A, a jest rolka, ale teraz na L jeden nagle stała się rolka. A, dobra. Co tam jest? Tu jest kręciołek, na trójkącie nie wiem. Ale znacznie ładniejszy model Jacka, choć bardzo poważny. Okej, co tu jest? Nie wiem, dobra, idziemy dalej. Coś tu słyszę. Okej, podwójny skok też działa.
Do you remember how to jump?
Tak, tak, oczywiście.
Please tell me you remember how to roll.
Alert! Prison escape in progress.
O, tam są prekursor orby.
These precursor orbs are worth a lot now. We might find a few hidden around, or get some doing difficult tasks. We'll be able to buy stuff with them.
Okej, szybkie wprowadzenie. Czemu mamy te prekursor orby zbierać?
Ooh, that's a high ledge. Try jumping once, then jump again while in the air to reach that one.
Okej, tu już nic nie ma? Nie chciałbym jakiś prekursor orbów ominąć od razu na początku. Choć pewnie to jest level, do którego nigdy nie będzie można wrócić, więc dodali ten jeden tylko tak, żeby na pewno go zebrać.
There are lots of Crimson Guard crates lying around for the taking. Break that crate.
Okej.
You are in a restricted sector. This sector is on high alert.
Guards, Jack! Do your, uh, stuff.
Okej, czyli pewnie tam.
If you duck Before you jump, you'll go higher. You'll need a high jump to reach the top of this ledge, Jak.
No, to wiem. No zdecydowanie ton tej produkcji jest znacznie e, poważniejszy. O, czekał aż go uderzę, super.
Good job! The crate had a health pack inside. Pick it up. You'll want to keep healthy, Jak, or uh, <laughs> who'll do the fighting?
Mhm. Czy ja mogę patrzeć przez jakiś ten wizjer albo coś? O, mogę. W pierwszej perspektywie. O, Jesus, tak też jest źle, nie, nie. A, czy tam? O, orby. Okej. Okay. O, zebrane. Jesus Christ. Nie mówcie mi tylko, że jeśli ja zrobię zmianę inwerta na ten, na kamerze w trzeciej perspektywie, to ona się też zmienia w drugą stronę w tej.
Surrender yourself.
W, jak się patrzy.
You are under arrest.
Uch. Dobra, dwa uderzenia starczą na nich. Dobra, zaczynam uwierzyć, że te takie uderzenie w jakąś taką beczkę czy coś takiego to jest po prostu muzyka.
You can get a longer jump by rolling into it.
No, to wiem. O właśnie. Choć dobrze, że przynajmniej tutaj, jeśli chodzi o to, to tłumaczą te wszystkie rzeczy, bo, bo tak to tych rzeczy po prostu nie było. Holy shit.
Prisoner sighted! We got him! Prisoner on level two!
Jakiś prekursor orby zapomniałem? Nie.
If you jumped and dived, you'll crash down to the ground hard enough to break lots of things. Breaking stuff's fun, right?
Okej. Czyli generalnie będziemy takim tym renegatem poszukiwanym, tak? W tej grze.
I like the new armor. Yeah, me too. I, you know, more comfort in the crotch.
There is no escape.
Można pływać. W sumie pływać też można było w tamtej poprzedniej, to nie jest żadna ten nowość. Mm. Widziałem tam orba. Mm. Dobrze. O, może jeszcze tam. Nie, tutaj to ja chyba mam pójść po prostu. To jeszcze sprawdzę, co tam się dzieje. O właśnie. No dokładnie. I orb. To była dobra decyzja. No dobra, to w takim razie tutaj. Ale też podwójny skok został jakoś tak poprawiony. Chyba się lepiej.
We're free, Jack! Thanks to me. Nice to breathe some fresh air, huh? We'll get that Baron Praxis guy, all right.
Okej. Ponuro tak. Muszę powiedzieć.
Hello, strangers. My name is Kor. May I help?
You look like a reasonably smart man. I want information. Where the hell am I?
Uh, sorry. He's new to the whole conversation thing.
Well, my angry young friend, you are a guest of His Majesty Baron Praxis, the ruler of glorious Haven City.
I was just a guest in the good Baron's prison.
Inside a cell or inside the city, walls surround us both. We are all his prisoners. Talk about being in the wrong place at the wrong time. I, I'd move on if I were you.
By order of His Eminence, the Grand Protector of Haven City, Baron Praxis, everyone in this section is hereby under arrest for suspicion of harboring underground fugitives. Surrender and die!
Uh, excuse me, sir. Don't you mean surrender or die?
Not in this city. Protect us from these guards, and I'll introduce you to someone who can help you.
Okej. Damn. Damn. Jack jest wkurzony.
That was cool. Do it again.
Something's happening to me. Something he did. I can't control it.
Very impressive.
Uh, you okay, Jack?
What you just did was very brave. This child is important.
This kid? He looks kind of scruffy.
You are in a restricted zone. Move along.
Thank you for your help, but I must get this boy to safety.
Hey! What about us?
There is an underground group waging war against Baron Praxis. Its leader, the Shadow, could use fighters like you. Go to the slums. Find a dead-end alley near the city wall. Ask for Torn. He can help you.
Okej. Fair enough, czyli idziemy do Blighttown.
The city map is displayed in the lower right.
Serio?
Follow the icons on the map to reach important destinations.
Czy ja właśnie e, ten...
Welcome to the city transportation system. You can hover in one of two zones, low and high. Try switching hover zones.
Okej, okej, okej. Czy ja właśnie komuś zwędziłem po prostu ten e, samochód, jak w G T A? Jesus.
All will prosper. You are safe?
Aha, czyli są dwa poziomy, tak jakby ten, no, naziemny i ten, dobra, okej, czaję. Co to są te takie te punkty szare? Tu są przeciwnicy, dobra, rozumiem. A to są po prostu samoloty, które można sobie tak wziąć, tak? To są te, te, te statki, czy tam cokolwiek. Okej, czaję. Ups. O, nikt się mnie nie czepia, że coś mi robię, fajnie. Dobra, slumsy. To wygląda jak slumsy. Miał być dead end przy, przy, przy murze, tak? Hmm.
I've got suspicious activity in this sector.
O! Tam coś wygląda takiego.
Thank you for using the vehicle.
Jak dla mnie to właśnie tak wygląda, no ale...
Okej, czyli dostałem pierwszego questa, jeśli chodzi o ten. Zdobycie tego, tego barona. Tu. Cała scena, no, cała scena, uff, dobra, okay. Ale za to mogę teraz sobie nacisnąć chyba, tak? Misję. Retrieve Branner from Dead Town. No, okej. No nie, to jest tylko tu talk, nie ma żadnego pojazdu. Czyli generalnie, czyli generalnie muszę omijać policję, tak? Przydałoby się ukraść jakiś pojazd. O, albo po prostu. O, Jesus. O! Okej. Okej. Spróbuję tak poczekać, aż gdzieś będą... Ej, tam jest jakiś pojazd. Czy mi się wydaje, czy go tu wcześniej nie było, jak byłem na tym zakręcie? Dobra, nieważne. Jesus. Jak się hamuje? Nawet nie wiem, jaki tu jest ruch, czy lewo, czy prawoskrętny. Yy. Prawo czy lewostronny, chciałem powiedzieć. O, dobra. Tędy. Tędy. Tak jest, zabijam więcej cywilów, tak. Strasznie to jest dziwne z tymi wpadaniem na te inne samoloty i, i to, że one wybuchają po tym, tym czasie. Mam lekki mindfuck, kiedy to się dzieje, muszę powiedzieć. Okej, to... No. Chyba tu.
I've got suspicious activity in this sector.
Boże. A. I tu. Tak, tak.
Please advise. Suspect's description.
Chyba chodzi o to gdzieś. Co to?
Jakiś dungeon w stylu, tak?
We're looking for a guy named Torn. Core sent us.
Czy jakiś kolejny poziom.
Um, are you Torn?
Maybe this guy's a mute, like you used to be.
New faces make me nervous. Word is you're out to join the fight for the city. You know, picking the wrong side could be unhealthy.
We want to see the Shadow.
Dobra, zbieram czarne mojo.
Not likely. If you want to join something, why don't you and your pet go join the circus?
W pierwszej części zbierałem fajne mojo, teraz zbieram czarne mojo.
Unless you've got the fur for a really tough task. Steal the Baron's banner from the top of the ruined tower and bring it back to me. Then, maybe we'll talk.
Coś tam na górze? Może coś tam być. Nie. <laughs> Jaki w ogóle jest ten? O, Jesus. Fajnie przeleciałem przez ten kamień. Mm. Dobra. Co teraz? Nie no, dobrze chyba byłem. Inaczej się wydaje mi się nie da. Tutaj. Tylko pewnie tam na górę muszę. Tak? Nie. No nie. Czyli jednak to będzie tu.
It is better inside the walls. The law must show no mercy.
Patrolling Sector nine.
Justice is swift.
Hmm. Albo.
Movement is dead. One way.
Auć. Nie no, ja stąd...
Be advised, I'm on foot.
Stąd to przylazłem. Dobra, jeszcze raz. Tu był tutaj. Potem tu. Aha, no tak, czyli teraz tu.
Sweeping for suspects.
Join the Crimson Guard and your family will be alive.
Ciekawe, czy ten czarny Jack się odpala automatycznie, czy to trzeba ten jakimś przyciskiem wtedy odpalić.
This is Unit Alpha. We're en route.
No dobra, jesteśmy tu.
Nothing so far.
Mhm. Wow, Jesus Christ. I co teraz? Serio? Od razu śmierć? Bez możliwości żadnego uratowania się, czyli nie można wpaść do wody.
Moving to next sector.
Nie wiem, co do końca myśleć o tej grze. Chyba jedynka sprawiała na początku takie jakby przyjemniejsze wrażenie. Ten gameplay się za bardzo nie zmienił, ale tonacja tej gry jest totalnie inna.
Leaving city safe zone.
Zobaczmy, co będzie na końcu. Dobra, teraz nie spaść, nie spaść. Tylko nie spadać. Nowa taktyka. Nie spadamy. Wow. Weźcie się uspokójcie, ile was ta mama dała. O. Co tu? Nie, nie próbuję. Gdzie teraz? Wow. Trochę wyżej mogłaby ta... What? Jesus Christ. No, o! Okej, uff, już myślałem, żeby od samego początku. No to było nawet fajne. Takie... A, okej. <laughs> Okay. Fajnie, że użyli tego samego dźwięku, co w jedynce, jeśli chodzi o zdobywanie tych power orbów, ale e, przełamali go od razu. Niby klimat jest trochę poważniejszy i taki wszystko jest szaro, ciemne, ale humor dalej został. Okej, guys are in. No dobra, to to by było tyle, jeśli chodzi o takie zupełnie pierwsze wrażenia. Ja chyba mówiłem wszystko w trakcie grania, więc będę się jakby gdzieś tam powtarzał. Zdecydowanie więcej czasu muszę spędzić z tą grą. Na razie mam taki dosyć mindfuck, tak jakby czym ta gra chce być. E, trochę to taki ma być tytuł młodzieżowy. Wydaje mi się, że z wieloma produkcjami potem się dostało mm, ten, raczej ten Clank też się zrobił taki bardziej poważny w pewnym momencie.
To chyba tak efekt G T A trzy spowodował, że wszystko zaczęło się robić takie dosyć mocno poważne i otwarte. No ale dobra, to to by było tyle, jeśli chodzi o Jacka dwa. I po więcej wrażeń oczywiście zapraszam Was do najbliższego Gamecastu, gdzie będę z Norbertem, niespodzianka, rozmawiał na temat właśnie dwójeczki. I także nie wiem, czy on grał, czy nie, nie pamiętam teraz. Wiem, że na pewno w jedynkę ogrywał, bo tam wspominał ją dosyć miło. Więc pogadamy sobie o dwójeczce, reszta moich wrażeń tam, a po skończeniu oczywiście recenzja i zarówno na blogu, jak i na kanale. Zachęcam do zajrzenia, co innego dzieje się na, na, na kanale, na blogu raczej konsolowo, może coś ciekawego znajdziecie. I tyle. Trzymajcie się do następnych materiałów. Cześć, cześć.